Pamiętamy dwudziestego czwartego wielkie zaskoczenie dla nas, dla nas telewidzów, dla nas szarych ludzi. E, wojna na Ukrainie, wojna, ludobójstwo właściwie dowiadywaliśmy się o tym, jak Kijów został oblężony. Dowiedzieliśmy się o kilku e, strasznych zbrodniach e, u nas w samorządzie, u nas w powiecie, u nas w mieście. E, konsternacja, e, tak naprawdę sytuacja, która nigdy jeszcze nie miała precedensu. Zaczęliśmy się zbierać, zaczęliśmy myśleć, co zrobić. Zebrał się sztab, jeden w mieście, drugi, drugi w powiecie, trzeci sztab osób wszystkich dobrej woli. Wymyśliliśmy w końcu, że naszych braci, którzy uciekli z tego kraju, do które, którym dzieje się tak źle, trzeba przyjąć i zorganizowaliśmy punkt żywieniowy, znaczy punkt właściwie taki daro, darów na, na Szkwale, który oczywiście nie tylko na Szkwale, bo w całym mieście i na, na, na Azotach i, i w Śródmieściu i w Kłodnicy zebrały się.
Te punkty powstawały spontanicznie, potem dopiero zostało, nastąpiło jakieś takie usystematyzowanie.
No oczywiście zaczęło się od, od takiego pospolitego ruszenia społecznych, spo, społeczników, tak? Wszystkich ludzi, wszystkich tych, którzy dzisiaj tutaj będą i nie tylko tych, tych którzy pozostaną również w domu. To było naprawdę wspaniałe, ponieważ ludzie zebrali się tak, tak, tak ad hoc i dawali świadectwo temu, że nie zgadzają się z tym, co się dzieje, nie zgadzają się z ludobójstwem, nie zgadzają się z, z tym, że ktoś na kogoś może napaść w dwudziestym pierwszym wieku, no ale historia kogoś się toczy. W każdym razie zdaliśmy ten egzamin. Dzisiaj wygląda to trochę inaczej, ponieważ już nasi przyjaciele z Ukrainy trochę się, mówiąc kolokwialnie, ogarnęli, już, już są samodzielni. W tej chwili wspomagamy ich trochę, trochę w inny sposób, pomagając, nie wiem, załatwić pracę, ewentualnie umożliwić, umożliwić jakiś kontakt w celu, nie wiem, chociażby wynajęcia mieszkania. Wtedy wymagało to od nas nieco innych działań. Musieliśmy to wszystko im dostarczyć, zrobić zbiórki, ludzie sprawdzili się i no jestem z tego dumny, że żyję wśród takich, takiej wielkiej masy osób, które po prostu chcą i po prostu wiedzą o tym, że ta wojna to nie jest wojna tylko przeciwko Ukrainie, tylko przeciwko Polakom, przeciwko Europejczykom, przeciwko całemu światu. Rosjanie nie odpuszczą.
Byłaś jedną z tych osób, które bardzo szybko ruszyły z pomocą. Jak to wyglądało? Jak to wyglądało w pierwszych dniach i jak to wyglądało potem przez kolejne miesiące?
Znaczy mi na pewno było troszkę łatwiej, bo jako przewodnicząca Rady Osiedla mam do dyspozycji siedzibę Rady Osiedla i jakby to było naturalne absolutnie, że robimy zbiórkę darów natychmiast. Mamy duże pomieszczenie, więc te dary bardzo szybko napływały i to w zasadzie były apele w internecie, na które ludzie bardzo, bardzo energetycznie reagowali i udało nam się zebrać tego bardzo dużo. Tutaj za chwilę otworzył się punkt wydawania darów na Szkwale, więc żeśmy je tam przewozili, ale w pierwszym momencie pomagaliśmy konkretnym rodzinom, które przyjeżdżały, które przychodziły bezpośrednio do nas, wybierały co potrzebowały Potrzebowali bardzo dużo, ale zawsze mówili, że niczego nie potrzebują, tylko tak na przykład, no ja bym potrzebowała dwa ręczniki, a ja bym potrzebowała cieplejszą kurtkę. Jak mówiliśmy, żeby brali więcej, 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 to oni mówili, że oni tego nie potrzebują. Więc ta skromność tych ludzi jakby absolutnie nas zadziwiała. No, jakby braliśmy na siebie te ludzkie dramaty. To było chyba najtrudniejsze, bo nie spaliśmy po nocach i żyliśmy ich tragediami, ich dramatami, ich przeżyciami. Wiele z tych moich rodzin, to były takie moje rodziny, które żeśmy zaopiekowali, wróciło do Ukrainy. I, i jakby jesteśmy w kontakcie, w ogóle piszemy, rozmawiamy ze sobą, jak im tam w tej chwili jest i, i, no i różnie, jak wiemy, jest różnie. Ale wiele znalazło pracę i teraz ten moment jest taki, że tutaj w Polsce rzeczywiście mało ludzi potrzebuje tej pomocy. Oni się urządzili, oni znaleźli pracę, znaleźli mieszkania, są samodzielni. Jakby nigdy, ja nigdy się nie spotkałam z roszczeniowością taką, że dajcie nam, my chcemy, my koniecznie musimy. Pomagaliśmy załatwić PESEL, pomoc z mopsu. Przez te wszystkie procedury żeśmy ich przeprowadzili z grupą różnych ludzi. A teraz jest naprawdę, oni się zasymilowali z nami i, i są, i widzimy ich na co dzień. Ja zresztą goszczę ich często i na święta, i na Wigilię, i na Wielkanoc, i na różne ich święta ukraińskie się spotykamy i poznajemy ich potrawy. Mam taką grupę przyjaciół ukraińskich. Ale teraz okazuje się, że są potrzeby dla tych, którzy tam zostali, dla żołnierzy ukraińskich, więc udało nam się właśnie z moją koleżanką Hanią i z grupą innych ludzi wysłać już jakiś tam transport do Ukrainy z darami. Teraz jakby udało nam się znaleźć taki kanał przerzutowy i miejsce, do którego to może dotrzeć, bo niestety dużo rzeczy po drodze ginie. Ale nam się udało znaleźć taką, taką drogę i tam na miejscu. No i teraz mamy akcję Zaopiekuj się żołnierzem, którą niebawem rozgłosimy. I zbieramy po prostu skarpetki, maszynki do golenia i tabletki do uzdatniania wody. I tutaj też przy okazji skorzystam i apel, jeżeli ktoś ma chęć pomóc, nie wiem, przekazać nam pieniądze, chociaż bardziej wolimy, żeby to były już konkretne rzeczy. Jeżeli to będą pieniądze, to oczywiście zakupimy i my te rzeczy w jakiś tam sposób przerzucimy do Ukrainy i mamy nadzieję, że żołnierze na froncie pomogą. Był niedawno taki moment, że oni znowu, jeżeli jak tam się zrobił mróz i, i zabrakło prądu, ogrzewania, znowu przyjeżdżali. Wszystkim nam się zdawało, że my to mamy za sobą, a tu nagle te rodziny przyjechały, które potrzebowały zaopiekowania i znowu ludzie się zerwali i znowu pomogli. No jest to niezwykłe. Słusznie powiedział Irek Wiśniewski, że nie dajmy się tym hejterom, nie dajmy się tym, którzy jakby reagują negatywnie na tą pomoc Ukrainie, bo to jest nasza wojna, wszystkich nas razem, a ci ludzie są takimi ludźmi jak my. I, i jakby każdy z nas ma dzieci, ma rodziny i, i od początku myśleliśmy o tym, że to mogłoby też spotkać nas. I pamiętajmy o tym dalej, bo to jest ważne i podchodźmy do nich pozytywnie, bo oni absolutnie Nie, nie okradają nas z niczego. Oni zarabiają, oni pracują, oni mają swoje pieniądze i, i jakby traktujmy ich jak naszych, kędzierzyńcem jestem, powiedział Sasza, i to jest, bardzo mi się spodobało dzisiaj to określenie, jak naszych kędzierzyńców, bo oni są z nami, mówię, weszli bardzo dobrze w środowisko, więc tak, a teraz pomóżmy tym, którzy są tam na wojnie i przede wszystkim takim jakby dobrym słowem, wsparciem, to jest też mega ważne.
Działałem dalej społecznie. Trochę się to punkt ciężkości przeszedł z granicy polsko-białoruskiej tutaj na pomoc uchodźcom tu i teraz. To były zbiórki, rzecz jasna, to była taka pomoc też w załatwianiu bardzo różno, bardzo różnych dziwnych rzeczy, takich, które normalnie jak kul-, kamizelki kuloodporne, które trzeba było wysłać do Ukrainy. To było jakby no, działanie na tyle, na ile się dało w tym, w związku z tym, co się wydarzyło i, i, i patrząc na możliwości, jakie się ma. Agregaty, namioty, folie, kamizelki i sto tysięcy różnych rzeczy, które okazały się potrzebne, mało tego, konieczne do przeżycia u naszych sąsiadów. No tutaj się jakby bardzo zaangażowało polskie społeczeństwo obywatelskie. Uważam, że to jest super sprawa. Całkiem niedawno świece okopowe stały się taką rzeczą bardzo potrzebną i jak widać na, w społecznościowych mediach, no, gdzie tylko w bardzo wielu miejscach, krótko mówiąc, są one robione.
A jak się Ukraińcy odnaleźli u nas, w naszym mieście? Jak, jak z twojej perspektywy to wygląda?
No trudno mi powiedzieć, nie znam <laughs> wszystkich Ukraińców w naszym mieście.
No to chcę poznawać, no.
Natomiast myślę, że wielu z nich, dla wielu z nich to był szok, taka duża zmiana. Wiele z tych osób, umówmy się, nie wyjeżdżało z Ukrainy wcześniej, więc to jest całkiem coś nowego, przyjechać do, do Polski. Trudno powiedzieć, zależy jaka była ich sytuacja psychiczna, co przeżyli. Wiemy to z kontaktów jakby psychologa z językiem ukraińskim, który działa w naszym mieście, że wiele młodych osób, wielu uczniów potrzebuje tej pomocy w związku z tym, co przeżyli i z czym musieli się zmierzyć tutaj, co było dla nich zupełnie obce.
Kiedyś, zresztą dokładnie w tym miejscu, w którym jesteśmy, kilka lat temu odbywała się manifestacja przeciwko uchodźcom. Potem okazało się, że kiedy miliony Ukraińców przekroczyły granicę i potrzebowały pomocy, to Polacy rzucili się tłumnie do, do pomagania w różny sposób. Czy to znaczy, że już jakby przyzwyczailiśmy się i temat uchodźców stał się nam bliski, nie wzbudza kontrowersji, czy, czy to jest trochę bardziej skomplikowane?
To jest o wiele bardziej skomplikowane moim zdaniem, dlatego że my uchodźców w naszym kraju jako ogół wartościujemy, krótko mówiąc. To, co spotkało nas dwudziestego czwartego lutego i trochę później, to było zupełnie nieoczekiwane. To były miliony ludzi, setki tysięcy ludzi i tu nie było nad czym się zastanawiać, nad czym dyskutować. I fantastycznie, że Polacy się tego otwarli. Faktem jest aby jednak to, że Inni uchodźcy, uchodźcy, a mam na myśli tych z granicy polsko-białoruskiej, tu sytuacja nie wygląda tak różowo i tu Polacy mają w ogromnej większości inny stosunek do nich. To jest przykre. Niemniej to nie umniejsza oczywiście tej gotowości do pomocy tym, którzy przyjechali do nas po dwudziestego czwartego lutego.
No na początku przede, wszyscy, przede wszystkim wszyscy byliśmy zaszokowani tą informacją, że w ogóle jakaś wojna, że mogło do tego dojść w dwudziestym pierwszym wieku. Ja w zasadzie pierwszego dnia zapisałam się na listę osób, które chcą pomóc i udostępnić mieszkanie i już pierwszego marca przyjechała do mnie pierwsza rodzina. Pomoc na początku, na początku było łatwiej, wszyscy pomagaliśmy. Ja miałam sterty ubrań, butów, cokolwiek tylko nie chciałam dla mojej rodziny, to otrzymywałam. Potem, potem przyszedł moment po trzech miesiącach, kiedy trzeba było organizować mieszkanie tej rodzinie. Ja myślę wielu rodzinom. Było troszkę trudniej, ale, ale tak, nie brakowało ludzi, którzy chcieli pomóc i do tej pory pomagają. Później po paru miesiącach wydaje mi się, że zaczęliśmy trochę zapominać o tej wojnie za granicą. Oczywiście śledziliśmy wydarzenia i wiadomości i tak mówiliśmy o czymś, co jest gdzieś jednak parę kilometrów dalej. I musieliśmy sobie o tym przypominać, więc ja zaczęłam znowu głośno o tym mówić. Co rusz organizowałyśmy i z Ariadną, i z różnymi ludźmi zbiórkę pieniędzy bądź różnych darów, żeby, żeby nie doprowadzić do tego, żeby ta pomoc gdzieś tam zanikała. Cały czas o tym mówiliśmy, tym bardziej, że zaczęły punkty się zamykać, które świadczyły pomoc bez, bezpośrednią po wybuchu wojny. I tak bym chciała, żeby wszyscy ludzie pamiętali, żeby wpłacali pieniądze. Cały czas zbieramy przeróżne rzeczy, które są potrzebne. W grudniu wysyłaliśmy piecyki za granicę. Raz w miesiącu staramy się z wypłat kupić po prostu kaszę i ryż. Teraz zbieramy, najbardziej potrzebne są żyletki, skarpety dla wojska, więc zbieramy pieniądze albo zbieramy bezpośrednio te rzeczy i wysyłamy na Ukrainę. Też dostałyśmy sygnał, że bardzo potrzebne są tabletki do uzdatnienia wody, gdyż żołnierze wodę czerpią z kałuż bądź ze śniegu, który napada i to jakby też powoduje, że oni chorują. Także taki mój apel, nie zapominajmy o tym. Oczywiście rozmawiamy, wszystkich przeraża nas ilość wymordowanych ludzi, ilość uprowadzonych dzieci, ilość gwałtu i ogrom, ogrom tego gwałtu na ludności ukraińskiej. To jest niesamowite, że taki tyran cały czas terroryzuje Ukrainę. Też niesamowitym dla mnie jest, że, że jest to taka wojna światowa i zmobilizowała cały świat, zmobilizowała prezydenta Stanów Zjednoczonych do tego, żeby pojechać do Kijowa. Jego Postać, jego spacer po Kijowie też spowodował, że wszyscy znowu oprzytomnieliśmy i, i, i wiemy, że tuż obok są Ukraińcy, którym trzeba pomagać. No niesamowite to jest wojna światowa, my tak blisko, Polacy tak blisko i, i to, że jesteśmy tak blisko, zobowiązuje nas do ogromnej pomocy i do tego, że musimy pamiętać o tym, że jesteśmy tuż obok i oni muszą na nas liczyć.